Vlogmas dzień piętnasty. Cześć, witajcie kolejnego... <laughs> Uderzyłam obrączką. Witajcie kolejnego dnia. Jestem dzisiaj w niedoczasie i to zupełnie nie z mojej winy, bo jestem dwie godziny poza tym, co sobie zaplanowałam. Zabieram Was dzisiaj do Londynu. Chciałabym Wam pokazać przepiękne ozdoby świąteczne. Pojedziemy na e, Sloane Square, pojedziemy na Chelsea. E, no i zobaczymy, co tam nam się uda znaleźć, bo w wielu miejscach, szczególnie w tych bogatych dzielnicach w centrum, e, są domy, które są przepięknie ozdobione. Widziałam takie różne rzeczy na Instagramie mm, i postanowiłam się tam właśnie z Wami wybrać. No i plan był taki, żeby to zrobić dzisiaj jak najwcześniej. Ale się nie udało, niestety, bo Jurek mnie zostawił z pakowaniem paczek do Polski samą, a paczki są takiej wielkości, że mogłabym do każdej wejść, no może do jednej nie, ale do drugiej to bym mogła wejść dwa razy. Także trochę się tutaj musiałam napocić z tym. Na szczęście już jest wszystko zapakowane. Moje emocje schodzą w dół, schodzą w dół, także przyszłam tutaj, bo właśnie wyskoczyły mi e, chlebki. Muszę coś jeszcze zjeść, także robię sobie e, dwie kanapeczki na szybko. Biorę którąś z maseczek, jestem już spakowana, jestem już e, ubrana, gotowa. Jeszcze tylko wypuszczę psa na chwilkę na zewnątrz i uciekamy. To będzie bardzo długa podróż, no bo muszę się i przesiadać i zanim dojdę do e, kolejki, także to mi trochę zajmie, także mam nadzieję, że dzisiaj będzie piękny film, liczę na to. Pomalowałam się dzisiaj e, tym podkładem z Bare Minerals i on daje od razu, bo ja zrobiłam makijaż chwilę temu, dosłownie dziesięć minut temu skończyłam i on daje taki glow, że aż nie wiem, czy jestem do tego przyzwyczajona, także jeżeli się błyszczę, to nie to, że się błyszczę, tylko on po prostu daje takie rozświetlenie. Jestem taka rozświetlona, a nie nieświeżo błyszcząca. <laughs> Ale daje mega, mega krycie, naprawdę i fajnie wygląda na, na twarzy. Zobaczymy, jak będzie się utrzymywał w starciu z maseczkami. Jaką ja tu dzisiaj bym wzięła? Tą? Tą nie, a może tą? Co? Nie wiem, może tą? Ta chyba najbardziej by mi pasowała. A zresztą i tak przecież założę płaszcz i założę szalik. Może jakąś czapkę też wezmę na wszelki wypadek, bo niby miało nie padać, ale wczoraj też miało nie padać, a lało. <laughs> Także, także zobaczymy. Może pa- nie no, parasolki to o nie, to ja tego nie będę nosić. Dobra, w każdym razie zaraz zobaczymy. Ja ym, obieram sobie jajko, kładę wędlinkę i jem kanapeczkę na śniadanko w południe. Oto są winowajcy dzisiejszego opóźnienia. Tak wam mówiłam, w tą paczkę to ja bym weszła sama dwa razy, naprawdę. Wielkie, ciężkie. Ech, jeszcze musiałam w ogóle pojechać po kartony, to już nie chcę nawet tego przypominać sobie. No, także w każdym razie wychodzę, bo już taksówka czeka.
Oh, oh, oh. La, da, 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 oh, oh, oh.
La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday.
Udało mi się dotrzeć w końcu. Po długim czasie, zaraz wam pokażę. Jeszcze jest jasno, ale już widać pierwsze ozdoby, zobaczcie. Na drzewach wiszą. Bardzo ładnie tu jest. O, jaki samochód. Idziemy dalej. Tutaj to dopiero są ozdoby ładne.
I've been longing to hold you close, forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
Pierwsza choinka na naszej drodze.
La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I lit my house with
Czy ja tu widzę market świąteczny? Zupełnie niespodziewany. Zdecydowanie market świąteczny to to nie jest. Nie mają nawet grzańca, także, ale jakieś takie oliwy, trufle. Na początku były warzywa. No cóż, idziemy dalej. Chleby, sushi. No nie, świąteczne to to nie jest. A szkoda.
Da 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 da, making our Christmas memories.
Przede mną pierwszy punkt mojej wycieczki. To jest restauracja z pięknym, z piękną wystawą. The Ivy się nazywa, Chelsea Garden. Nadzieję, że nikt mnie tu nie rozjedzie. Czy wy to widzicie? O wow. Szkoda, że jestem sama, bo na pewno jakbym była z Jurkiem, to bym tam poszła. Piękne.
Tylko ludzi tu jest tyle, że trudno się dopchać. Reindeer. I co, piękne, nie? Warto było przyjechać. Ja myślę, że warto, to dopiero pierwszy stop. Idę teraz na drugi. Potem na trzeci i na czwarty. <laughs> Przy okazji jaki dom mroczny. Stary, zarośnięty. Nadawałby się do... Wiecie, gdzieś tu jedzie. Nadawałby się do horroru. Jeszcze taka brama. No. Tu następna instagramowa różowa miejscówka. Pewno piękna do zdjęć. Peggy Porschen. Z różową choinką, wszystko na różowo. To jest cukiernia po prostu. Dziadki. Zdjęłam na razie maseczkę, bo tutaj i tak nikogo nie ma. Weszłam w taką uliczkę bardzo spokojną i poszłam nie w tą stronę, ale że już poszłam w tą. Ciągnie mnie automatycznie, to wam coś pokażę. To jest uliczka, na którą ja przyszłam, jak byłam pierwszy raz w życiu w Londynie. Musiałam tutaj przyjść, nie wiem dlaczego. Znaczy wiem dlaczego, bo jestem świrem rodziny królewskiej. Lubię ich bardzo, a na tej ulicy zaczęła się przygoda między Kate a Williamem. Tutaj jest dom, w którym mieszkała właśnie Kate ze swoją siostrą i z bratem. I oczywiście musiałam wyczaić, które to drzwi. I zaraz wam pokażę, jakby tak kogoś interesowało. A jak nie, to, to i tak zobaczycie. <laughs> Moment. Widzicie te drzwi? To zobaczcie. Moment. Te same? Te same. To właśnie tutaj zaczęła się cała historia. Ha! Trudno nie było. Ten dom już jest teraz sprzedany. Kiedyś jeszcze jak one tutaj rzeczywiście mieszkały, to ta roleta na dole była zawsze podniesiona. Teraz już nie. Należy do kogoś innego. Tutaj jest drugie miejsce, przepiękne, już widzę. Jest to miejsce, o którym wiem dzięki Ani, którą poznałam na, e, to się nazywało Babska Wymiana, na spotkaniu takim, e, to był Dzień Kobiet z Niesią, Niesia dwadzieścia pięć. E, tak, byłam tam i tam właśnie poznałam Anię i ona ostatnio udostępniła tą lokalizację. Dzięki, Ania. Tutaj jest przepięknie. Aczkolwiek jeżeli ktoś nie wie, że to istnieje, to tego nie znajdzie.
Wow, wow, wow. Piękne miejsce. Niesamowite. Ja tu muszę się cofnąć. Piękny dom. Idealne. Warto było przyjść. Pięknie. A tutaj zabrał mnie Jurek na moje trzydzieste urodziny do Bluebird. Też na Chelsea. Gra tu muzyka. O tutaj. Właśnie. O, jaka kolejka. Pięknie tu jest też. Ono na zewnątrz. Wewnątrz. My wtedy wewnątrz siedzieliśmy gdzieś tutaj. O tutaj gdzie ta pani. <laughs> Tam jest posesja do kościoła. A zobaczcie, nawet tutaj widać delikatne światełka. Tam na drzewie też są. A my idziemy. Już wam pokażę, już prawie jestem. Moment. My idziemy tam. I jesteśmy na miejscu. Kolejne piękne ozdoby. Przepiękna wstążka, kokarda. Pięknie. Maseczka z powrotem założona, bo wracam do punktu wyjścia i chcę pójść jeszcze w lewo. Ale teraz będzie fajnie wam pokazać światełka, bo będzie je widać. Bo się robi po prostu ciemno. Jest coraz więcej ludzi. Im głębiej idę na ten Sloane Square, to jest coraz więcej ludzi. A jest naprawdę, tłumy są. Naprawdę. Pięknie tu jest. Aż przyjemnie tak pochodzić między światełkami. Na szczęście Jurek dał mi znać, że wróci przede mną, także ja nie muszę się spieszyć, żeby z Morisem wyjść. I on dzisiaj robi obiad.
I w tym miejscu zaczynają się już światełka nad ulicą. A tutaj jest, zobaczcie, ta restauracja, przy której byłam przed chwilą po drugiej stronie, The Ivy. Tam jest cały czas tłum ludzi. Cały czas ktoś chce zdjęcie. Fajne są, bo są takie jakby budki, gdzie można sobie usiąść i zrobić sobie zdjęcie. Fajnie, jeszcze ładny budynek, zabytkowy taki jakby. Ładnie wygląda, zobaczcie. To jest King's Road na Chelsea. Każda uliczka jest taka piękna, że nie wiem, którędy mam iść. Zobaczmy, co będzie w następnej. Peter Jones. A wiecie, jaka jest do niego kolejka? A wiecie, że stanę potem w tej kolejce? <laughs> Na końcu. Ojej, ojej. Pięknie. Idziemy tutaj. Tiffany.
Again, come on.
No.
Please. Happy Christmas. Happy Christmas. That big fat wallet of yours. Hi, darling.
Cartier. Pięknie jest wszędzie. To jest tak pięknie. I pięć minut na piechotę stąd jest Harrods.
Won't you come in out of the snow and cold? We've got it nice and warm.
Kolejne przepiękne, muszę poprawić maseczkę, przepiękne miejsce. Piękna wystawa. Na różowo, na cukierkowo. Tam jest chyba mała cukiernia. Pięknie.
The season to give love some more.
Jak przechodziłam koło Petera Jonesa jakieś pół godziny temu, to była kolejka dosłownie na trzy czwarte szerokości sklepu. Na trzy kilometry. I mówię teraz do Jurka, że zaraz będę wracać, ale jak kolejka nie będzie na te trzy kilometry, to wejdę. I słuchajcie, była jedna osoba w kolejce. Także no weszłam, no co miałam zrobić? No weszłam. Idę się przejść.
Hang your winter coat on the endless deck.
To idzie ze mną. Przepiękne duszeczki.
Come sit down by the hearth.
Mind the gap between the train and the platform.
Daj mi sobie, patrz.
Jurek mi oferuje swoje... <laughs> Właśnie mi rzucił swoje buty.
O patrz, nawet stoją ustawione.
Bo on ma takie bardzo miękkie butki, ciapki. Przeszłam dwadzieścia tysięcy kroków, prawie szesnaście kilometrów w, no, nie siedem godzin, mniej niż siedem, ale nie było mnie w domu siedem godzin.
Kapciochy!
Warto było, bardzo fajnie. Mnóstwo ludzi tam było. Jurku, ściszysz telewizor troszkę?
Ale, ale czy robili social distancing?
Tak, robili social distancing. Kot, oczywiście Szark tu chodzi. Nikt, no nie, no dużo jest ludzi, tak, wiesz. Gdzie trzeba, to ludzie noszą maseczkę, gdzie nie trzeba, to nie noszą. No, gdzie generalnie u nas na zewnątrz nie trzeba nosić. Ja nosiłam, tak, ja wszędzie miałam, tam gdzie byli ludzie, to ja wszędzie miałam. Jak już szłam na jakieś takie boczne uliczki, to tam już zdejmowałam, bo to przecież nos się poci. Ale generalnie dużo ludzi, fajnie, no ma to klimat. Yy, te miejsca też przepiękne. Także fajnie. Ja tam nie pojechałam na żadne zakupy, tylko po to, żeby to pooglądać. Tutaj się opieram, stoję, bo w międzyczasie, a raczej piętnaście minut zanim wyszłam z domu, to kurier przyniósł moją paczkę, na którą...
Po wyjściu z domu.
Nie, piętnaście minut za... przed moim wyjściem. On to, on to zostawił u sąsiada, ale nie naszego sąsiada, tylko jeszcze wcześniejszego.
A, ale ty nie zauważyłaś tego.
Nie, ja obok tego być może, że przeszłam, tak myślę, że tak przeszłam. A potem zobaczyłam e-maila, że to zostało dostarczone. Myślę sobie, ale gdzie? E, I, i zobaczyłam, gdzie to leży, tak? I rozpoznałam, że to jest tam u nich. W dodatku ich też nie było w domu i myślę sobie, że jak będzie padał deszcz, no przecież takie pudło kartonowe, to żeby ktoś tego nie gwiznął. Tutaj są moje naczynia, ale to już jutro otworzymy, bo ja już nie mam ochoty się denerwować dzisiaj, jeżeli cokolwiek tam jest pobite. <laughs> Tak, także jutro to otwieramy, ale na szybko jeszcze dzisiaj trzeba to przemieszać. I trzeba otworzyć kalendarz na szybko.
Weź może spróbuj.
Nie, to chyba jeszcze za mocno, ja nie wiem.
No nie wiem, no zasmakujesz, bo to w ogóle smak jest jakikolwiek. Tak weź na siorba.
Na siorba.
No.
Pachnie pięknie kawą.
Weź łyżeczkę i...
No przecież ja to łyżką wygniatam. Jeszcze to tak troszkę próbuję wycisnąć.
Nie no, musisz spróbować, no.
No dobrze, no przecież. A tu nic nie widać, co ja robię, nie? To robię. Mieszam moją miksturę. Rozładował mi się telefon oczywiście. Dobrze, że wiedziałam, jak wrócić. Albo raczej rozładował mi się już na ostatnią chwilę. Uch, nabiera mocy urzędowej. Ale wiesz co, nie dodałam do tego jeszcze miodu. I chyba dobrze, że nie dodałam. Bo to nie będzie takie dusząco słodkie. Musisz tam stukać. Jurek ma nadpobudliwość czasami. No już, już. I jeszcze pokażę, co kupiłam. Weszłam do e, Peter Jones. Peter Jones jest na Kings Road. E, to jest takie coś jak John Lewis, to samo. E, I wzięłam w pięknych puszkach. Dużo było takich pięknych puszek, różnych rzeczy. E, chodź zobaczysz.
Nie.
Wzięłam trio czekolady. Takie trzy fajne puszki. E, I...
Będziesz mnie karmić tym.
Co?
Będziesz mnie tym karmić.
A nie chcesz?
Nie.
To nie. Christmas tea. E, ale to jest w liściach, czyli to trzeba zaparzyć. Może nie? E, I do tego też Christmas coffee. Także jutro rano pijemy taką kawkę. Oczywiście, że nic nie czuć. To jest taka, wiecie, do zaparzania, nie? Ale to nie w ziarnach, ale nam to obojętne, bo ja sobie wrzucę do automatu albo łyżeczkę takiej już zmielonej, albo ziarna. I wzięłam English Afternoon Tea Truffles. I takie słodycze, kilka trufli. Może to otworzę, co? Zobaczymy, jak to wygląda. Tu mam nożyk. Morisku, czego ty chcesz? Morisku, nie było ci dzisiaj w filmie. Chyba. Uh, uh, uh. Zobacz, jakie ładne rzeczy kupiłam.
Oka.
Trufelki.
Uuu.
Fajne, co? Zaraz zjemy.
No, piękne, nie, ty zjesz.
Nie no, zjemy. To tylko kupiłam, bo takie ładne puszki. To się potem e, zostawi. Także jutro będziemy tego próbować. Czekoladę może jeszcze dzisiaj. Idziemy jeszcze otworzyć kalendarze adwentowe. Proszę, spróbuj.
Nie chcę.
No próbuj.
Nie chcę.
Jak to nie chcesz?
Bo to słodkie rzeczy są.
Ale to mogą być pyszne, słodkie rzeczy. Daj mi jedną, ja też spróbuję.
Ale dobre.
Dobre, nie?
Taki Jurek ja słodycze. Mm.
Całe szczęście.
Twórzmy jeszcze kalendarze. piętnaście. Widzimy piętnaście? Nie ma. O tu. <laughs> Balsamik? Nie, nie ma. O, ale puderek. Oj, tak jak chciałam. Tak, a to jest chyba miniatura, ale to nieważne. Ile tutaj tego jest? cztery gramy. E, to jest sypki puder z Bajtery. Także fajnie, bardzo fajnie. Właśnie chciałam tego spróbować. I zobaczmy jeszcze Charlotte. Szminka. Tusz, Push Up Lashes, Pillow Talk, jest, fajosko, super black. Fajnie. O, i ma szczoteczkę plastikową, zobaczcie. Nie będzie widać, nie? Ma szczoteczkę taką silikonową, nie plastikową. O, fajna, bo ma tylko, ma tylko z dwóch stron włoski. Widzicie? Grzybyczek taki. Tutaj płaska. A z dwóch stron włoski. Fajnie. Jutro będziemy używać tego i tego. Bardzo fajne. Dobrze, bo po dwóch dniach y, jakiegoś, jakiejś małej pomyłeczki z Bajtery powróciło. No, także to wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Ja idę odpoczywać, idę absolutnie włożyć się w piżamkę, <laughs> zmyć się e, i widzimy się jutro. To pa, pa, pa.